Witam Cię na treningu RehaFit. Przed Tobą ćwiczenia służące profilaktyce zdrowego kręgosłupa. No to zaczynamy. Ustawiamy stopy na szerokość bioder. Kolana ustawiamy delikatnie w zgięciu i rotacji zewnętrznej. Podwiń delikatnie kolce biodrowe. Otwórz klatkę piersiową, wydłuż szyję. Czubek głowy ciągniesz do sufitu. Nabierasz głęboki wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Cały czas starasz się wydłużać swój kręgosłup. Ruchy są wolne, kontrolowane. I wydech. Zatrzymujesz ramiona u góry. I tylko otwierasz klatkę piersiową do boku, rotację, góra, wdech nosem. I z wydechem druga strona, popatrz przez prawe, lewe ramię i wróć do centrum. Wdech. Z wydechem zrotuj, popatrz za prawą ręką. Wdech. Z wydechem. Cały czas oddychasz swobodnie. Góra, wdech nosem. Zatrzymaj ramiona z boku i tylko chcesz rozciągnąć swój prawy bok. Rozciągasz w jedną stronę, pamiętając o tym, żeby barki były daleko od uszu, brzuch centrum masz cały czas napięte. Starasz się wciągnąć pępek do kręgosłupa. Dłonie, ręce są mocne, napięte. Zatrzymujesz, góra, wdech nosem i z wydechem, uwaga, krąg po kręgu, starasz się zejść w dół, uginając cały kręgosłup. Zostajesz w dole, kolana nie są zablokowane, są w lekkim zgięciu. Ciężka głowa, ciężkie ręce. Wdech. Z wydechem krąg po kręgu, wyprowadzasz kręgosłup ku górze i prostujesz plecy. Głęboki wdech nosem. Barki nisko, z wydechem krąg po kręgu, jeszcze raz tym samym sposobem schodzisz w dół. Pamiętaj o ugięciu kolan, ciężkiej głowie, rozluźnij się w tej pozycji. Wdech. Z wydechem krąg po kręgu, jeszcze raz wychodzisz ku górze, rozwijając ładnie kręgosłup. Wdech. Z wydechem zginasz odcinek szyjny kręgosłupa, odcinek piersiowy, krąg po kręgu schodzisz w dół, okrągłe lędźwie, ugięte kolana, ciężka głowa, ciężkie ręce. Jeszcze raz. I uwaga, bardzo wolno wędrujesz rękoma do przodu. Uginasz kolana, odkładasz na kocyk, stopy z tyłu płasko, siadasz na piętach, rozluźniasz.
Wdech. Z wydechem krąg po kręgu wychodzisz do góry. Złącz duże palce stóp, otwórz klatkę piersiową. Głęboki wdech nosem. Z wydechem ramiona do boku i tylko zamknij klatkę piersiową, zmobilizuj swój odcinek piersiowy kręgosłupa i otwórz. Kolana możesz mieć szerzej, możesz mieć złączone. Tak jest. Zatrzymaj, góra wdech. Z wydechem przechodzimy do klęku podpartego. Pamiętaj o dobrej pozycji wyjściowej. Dłonie masz pod barkami, kolana pod biodrami. Głowa jest w przedłużeniu kręgosłupa i uwaga, napinasz mięśnie brzucha i wyprowadzasz jedną nogę do tyłu, mocno napięta noga, biodro się nie podnosi. Odstawiasz kolano w to samo miejsce i druga strona. Jeśli czujesz się na siłach, możesz dodać wyprost ręki. Ok, i luz. Usiądź na piętach, odpocznij chwilę. Wdech. Z wydechem krąg po kręgu wyjdź do góry. I zapraszam Cię do siadu skrzyżnego. Siedzisz wygodnie na guzach kulszowych, klatkę piersiową masz otwartą, barki skieruj daleko od uszu. Głęboki wdech nosem i wydech. Wdech i wydech. Wdech nosem zatrzymaj i tylko nie odrywając pośladków wykonaj skłon boczny, barki są nisko. I przejdź dynamicznie na drugą stronę. Starasz się, żeby to był skłon boczny, nie pochylasz się do przodu. Tak jest. Zatrzymaj prawą rękę w dole i tylko wykonaj rotację. Połóż dłoń obok dłoni i wyjdź ładnie do góry, popatrz za ręką. Pamiętaj o swobodnym oddychaniu. Barki masz cały czas nisko. Wykonaj około 5 powtórzeń.
I druga strona, wdech, z wydechem druga, hop. I tylko połóż lewą rękę obok prawej i wróć. Jeśli dasz radę, możesz pociągnąć swoją dłoń troszkę dalej. Wydłuż kręgosłup, napnij brzuch. Wyjdź do góry, wdech. Wydłuż kręgosłup, wyciągnij czubek głowy do sufitu i bardzo wolno z wydechem przejdź do przodu, rozluźnij głowę, rozluźnij ręce. Zostań chwilę w tej pozycji. Wdech. Z wydechem krąg po kręgu wyjdź do góry. Otwórz klatkę piersiową, spleć ręce i układasz ręce na potylicy, kciuki są skierowane w dół, otwarta klatka piersiowa, wdech nosem, otwórz jeszcze mocniej i z wydechem zmobilizuj odcinek szyjny kręgosłupa, zamknij klatkę i wyjdź do góry, wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Ostatnie powtórzenie, wdech i wydech. Otwórz klatkę piersiową, poruszaj barkami. Luz. Ręce na kolana. Dziękuję bardzo. Zapraszam na kolejne treningi.